Kiedy kobieta wchodzi w okres menopauzy, w jej ciele zachodzi ważna zmiana biologiczna. Mózg zaczyna ograniczać komunikację z jajnikami, bo uznaje, że funkcja rozrodcza została zakończona. Przez to sygnały do produkcji hormonów słabną, a składniki odżywcze, takie jak wapń, magnez i estrogen, nie są już tak intensywnie kierowane do skóry, kości i mięśni. To właśnie dlatego wiele kobiet czuje spadek energii, wolniejsze ciało i większe obciążenie psychiczne. Menopauza nie jest jednak końcem. To nowy etap, który można wspierać. Mówię pacjentkom, że mózg trzeba przekonać, iż ciało nadal potrzebuje siły. Gdy równoważysz hormony i uzupełniasz brakujące mikroelementy, organizm odzyskuje witalność, stabilność nastroju i kobiecość. Jednym z najskuteczniejszych naturalnych składników, które polecam, jest shilajit. Bogaty w kwas fulwowy, żelazo i ponad osiemdziesiąt mikroelementów wspierających mitochondria, hormony i krążenie krwi. Kobiety stosujące shilajit często zauważają lepszy sen, spokojniejszy nastrój, gładszą skórę i powrót energii. Polecam wyłącznie czysty Shilajit Wellness Nest, przebadany w niezależnym laboratorium, bez dodatków i z najwyższą czystością. Regularna poranna suplementacja pomaga stopniowo odzyskać równowagę. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, sprawdź link na moim profilu.